Krzysztof Szmagier. Major opóźnia akcję. Czyta Bronisław Cieślak. Część siódma. Minęła północ. Wokół panowała niczym niezmącona cisza. Na stacji benzynowej nie było już nikogo z obsługi. Paliły się tylko latarnie. Oświetlone gabloty wystawowe raziły ostrym światłem. Na stację skręcił samochód, podjechał bliżej i stanął. Po chwili z wozu wysiadł Tom. Iza z lekkim uśmiechem na ustach wysiadła z drugiej strony i ruszyła w kierunku kawiarni. Przekręciła klucz w zamku. Tom rozejrzał się. Nikogo nie dostrzegł. Weszli do środka. Zatrzymał się przy drzwiach i jeszcze raz rozejrzał. Po co mnie tu ściągnęłaś? Zapytał, wchodząc na zaplecze. Żeby się z tobą przespać, powiedziała. Wystarczy objaśnień? Tom podszedł bliżej, przyglądając się jej uważnie. Aż nadto, ale tylko po to? Zdziwił się. Otworzyła drzwi w głębi za barem, weszła do pokoju, zapaliła światło. Odwróciła się do niego, powoli zaczęła rozpinać bluzkę. Chodź, nie marudź, mruknęła, zdejmując ją. Nie nosiła stanika. Iza przeżywała seks gwałtownie. Pełna inicjatywy, co chwilę zmieniała pozycję. Kiedy zaspokojona opadła obok Toma, jeszcze z trudem łapiąc oddech, zapytała: no, niezły jesteś. Powiedz, jak ci było? Czy ty trenowałaś judo? Odparł wyraźnie zmęczony. Klęknęła nad nim rozradowana. To jeszcze dzisiaj nie koniec, zapowiedziała. Spróbuj nie dopuścić do nokautu. Za oknem zrobiło się szaro. Iza, naga, usiadła na łóżku. Mimo wieku była bardzo atrakcyjna i doskonale zdawała sobie z tego sprawę. Poprawiła włosy i sięgnęła ręką po sweter Toma. Włożyła go na gołe ciało, przeciągając się przy tym kusząco. Tom wstał, zapalił. Wyjęła mu papierosa z ręki i zaciągnęła się. Dobrze znasz czarnego? Zapytała od niechcenia. Wcale go nie znam. Powiedz prawdę. Mówię. Tom usiadł w nogach łóżka, popijając Coca-Colę. Iza podniosła się. Zaczęła się ubierać. Mam dość inżyniera, powiedziała nagle. On nie jest szefem?
Jego jest pięćdziesiąt procent, wyjaśniła. Reszta jest, yy, nie dowierzał, twoja? Popatrzył na nią uważniej. Kończyła czesać się przed lustrem. Odwróciła głowę. Tak, powiedziała wreszcie. I coś ci powiem. Trzydzieści z tych pięćdziesięciu inżyniera może być twoje, jeśli, zawiesiła głos, przejdziesz ze mną do Czarnego. Nie, stanowczo powiedział Tom. Nie bądź idiotą, to jest propozycja serio i to mogą być duże pieniądze. Odparła, po czym zniknęła w ciemnych drzwiach prowadzących do kawiarni. Tom wstał z łóżka, sięgnął po płaszcz. Będę, uparł się. Jutro inżynier dowie się o naszej rozmowie. Usłyszał w ciemności hałas otwieranej szuflady. Siadaj, warknęła. Zapaliło się światło. Tom zamarł. W drzwiach stała Iza z pistoletem w ręku. Uśmiechała się. Więc jednak jesteś głupi. Tom milczał. Nie był pewien, co robić. Patrzył na Izę. Podeszła do niego. Usiadła na łóżku. Tom odsunął się. Przez chwilę siedzieli w milczeniu, oboje w płaszczach, jakby za chwilę mieli wyruszyć w podróż. Nie patrzyli na siebie. Umiesz się z tym obchodzić? Zapytała wreszcie. Nie odpowiedział, patrzył na nią bez słowa. Jutro pojedziesz ze mną do Czarnego. To będzie kosztowna podróż, ostrzegł. Ile? Yy, dwa tysiące zielonych i tysiąc w bonach. Dobrze, wchodzę. Strzelisz z bliska, żeby milicja nie miała wątpliwości. Chodzi o drobinki prochu na skórze. Pistolet włożysz mu do ręki. Należał kiedyś do Czarnego. Zaraz po wojnie miał zezwolenie na broń. Ochraniał reformę rolną. W archiwum odnajdą numer. Skąd go masz? Nauczyłam się od Czarnego wielu rzeczy. Zawsze myślał, że jestem z nim dla forsy i jego pięknych oczu. Zaśmiała się. Przystojnych chłopców jest do diabła i trochę mądrych dużo mniej. A takich, którzy widzieliby w kobiecie partnera, prawie wcale. A on mi kupował łachy i myślał, że jestem w siódmym niebie. Kiedy się zorientował, byłam już daleko od niego. Ile ty masz lat? Zapytał nagle Tom. Dużo więcej niż przypuszczasz. Za okupacji byłam całkiem do rzeczy. Utrzymywałam rodzinę. Pewien lejtnant przeze mnie strzelił sobie w łeb.
Taka miłość? Najpierw miłość, a potem kłopoty, wydała wargi. Szczeniak wygadał się o pewnym transporcie, który nazajutrz wyleciał w powietrze. Współpracowałaś z podziemiem? Nie krył zdumienia Tom. Dobrze płacili, czasami w dolarach. Wyrabiałam sobie pozycję na przyszłość. Już wtedy miałam pojęcie o życiu i wiedziałam, jaką frajdę dają pieniądze. Chociaż postawiłam na niewłaściwe podziemie. Samochód mknął po szosie. Prowadził Tom. Iza niemal leżała na rozłożonym fotelu, opatulona płaszczem. Była bardzo naturalna. Poprawiła bezwiednie włosy. Nad czymś rozmyślała. Czarny to duży format, odezwała się nagle. W czasie okupacji kontrolował prawie cały rynek dolarowy. Po wojnie przerzucał do Wiednia antyki, handlował penicyliną. Tom milczał. Boże, czego czarny nie robił, dodała po chwili z podziwem. I zawsze miał pieniądze. Znów pogrążyła się w myślach. Mój ojciec zawsze mówił, że w każdym ustroju da się żyć, jak się ma pieniądze. Przejechali pod mostem kolejowym, robiło się coraz jaśniej. Byli już blisko Sopotu. Major Wołczyk osobiście prowadził przesłuchanie. Proszę mi wierzyć, panie majorze. Stewart spojrzał błagalnie na Wołczyka. Przecież sami celnicy widzieli, jak mi wtykała paczuszkę z lekarstwami do ręki. Tak, ale pan nie wziął. Wołczyk uniósł brwi. Wziąłem, upierał się Stewart. Poznałby pan tę dziewczynę? Yy, chyba nie, powiedział niepewnie. Wołczyk nacisnął guzik interkomu. Niech wejdzie Iwanowska, polecił. Stewart z ciekawością wpatrywał się w drzwi. Usłyszeli kroki. W drzwiach stanęła dziewczyna z lotniska. Teraz ubrana była w mundur milicyjny. Stewart potarł ręką czoło, spuścił głowę i nie patrząc na Wołczyka zapytał, właściwie przyznając się do winy, czy ja będę mógł jeszcze latać? Dziękuję, możecie wyjść, Wołczyk zwrócił się do milicjantki. No, to zależy w pewnej mierze od pana. W jego głosie zabrzmiała obietnica. Od kogo dostał pan te dolary? Kupiłem od cinkciarza, szybko odparł Stewart. Major z ubolewaniem pokiwał głową. No więc jednak nie chce pan latać. Koniec części siódmej. Przejdź do części ósmej.